No nie, no nie, no on jeszcze samochodem jeździ, ten głupiec. Ten głupiec wyszedł ze szpitala, a jeździ samochodem do Kuby. No dobrze, ja mam to wszystko nagrane, no to zobaczy, jak coś Kuba zobaczy, że to nie ja. Siema.
No cześć, no.
No a jak się czujesz?
No co, źle.
Słuchaj, przyjechałeś tu samochodem, jak ojciec to zobaczy, będziesz miał przechlapane.
Wszystko... No i dobrze. Eee, wszystko jest twoją winą. Przez ciebie wszystko się stało.
Zrobiłem to i nagrałem to, co wyzywałeś.
Co?
A. O, Brian.
Yy.
No Brian wrócił.
To wszystko przez niego! Przez niego miałem wypadek!
Co?
Przez Karola, no nie?
Nie no, przeze mnie, no na pewno.
No tak! On mi kazał jechać trzysta na godzinę i mówił: walnij w drzewo, walnij w drzewo!
trzysta? Nie, no to, to są już takie dowody, że naprawdę, to ja może do policji.
Trzymam tego widzowie. Nie no, ale ja tego nie wy...
Ja... Drydnij na policję, jak on tak mówi.
Ale to jest...
Ja, ja, ja chciałem złożyć zeznania, a on mi mówił, że on mnie zep, jak ja złożę zeznania.
Co ty pier... Ja... Co? Ja nigdy
Teraz mnie straszył
Co ty w ogóle gadasz
takich rzeczy...
i zmusił mnie, żebym tu <laughs>
chłopakowi?
Nie wytrzymam, widzowie.
przyjechał Seatem.
Nic mu nie mówiłem, pisałem es em es.
Nie no, Brian, głupoty gadasz czy co?
No głupoty gadam.
No, to co ty gadasz za głupoty, ty kurde debilu, ty.
No tak myślałem właśnie. <laughs>
<laughs> No to co ty już tu majtki sikasz?
No.
A czemu ojciec mi gadał, że nie mogę z tobą gadać, bo ty jesteś śmieć?
No co? No bo on cały czas myśli, że to ja, że to moja wina, że ja ci kazałem jeździć tym, tym, że kazałem ci trzysta na godzinę jeździć, że kazałem ci zapierdzielać, że zmusiłem cię do tego.
No bo, ale, bo wiesz czemu on tak myśli? Bo podobno, <laughs> podobno ktoś, e, jakiś dziadek ze Szpakowa zeznania składał, że trzysta na godzinę jeździliśmy koło jego domu.
No ale czemu?
I gadał, no tak, i gadał, że jedna osoba kierowała, druga siedziała na dachu i trzymała lejce.
trzysta na godzinę Seatem. Co?
No nie wiem, jakiś dziadek składał <laughs> takie zeznania.
Co?
Co to za pierdzielenie głupot? No i słuchaj, i ty swoim ojcem będę się lał yy, niedługo, nie?
A ty, Brian, jesteś gotowy do bitki też?
No ja jestem gotowy, ale to ty z ojcem przegrasz.
Już wyzdrowiałeś? Ale co ty, Brian, też kurde myślisz, że to jest moja wina, że ci dałem samochodem? No przepraszam was widzowie, że dałem ci samochodem?
<laughs> No trochę tak, ale przecież ja sam chciałem, nie?
No, to wiadomo.
No ale... Jaka moja wina? Przecież ty sam chciałeś, kurde, i tak dalej.
No to ba, to jakbyś mi nie dał.
Żadnej mojej winy tu nie ma. Ja ci mówiłem, żebyś po drodze jeździł. Mówiłem ci, żebyś po drodze jeździł, a i żebyś jeździł tak, jak ja ci mówiłem, to by było wszystko dobrze.
Ale...
A ty zapieprzałeś po tych polach, po tych łąkach i przypieprzyłeś.
A to wiesz, jakbyś mi nie dał, to i tak bym sobie wziął, nie?
No i tak byś se wziął, no właśnie zacznijmy od tego.
No a ten debil przecież Dawid też się rozbił.
A twój ojciec, a twój ojciec na mnie... No też się rozbił motorem, bo Michał dał mu motor.
Tylko wiesz, ojcowi to chyba bardziej chodzi, że ty po prostu pomocy nie wezwałeś.
Ale a, nie, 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 my, kupili, my kupiliśmy na pół ten motor.
Ja nie wezwałem pomocy, debilu, ty!
Zadzwoniłem po karetkę.
Ale to tak przepraszasz tego Briana, no to jest dziecko jeszcze, a ty...
No bo gada tak... Ale ja z nim gadam normalnie jak z chłopem.
Ale ty nie umiesz kulturalnie rozmawiać z ludźmi, tylko musisz do debili od razu wyzywać?
Ale ja gadam normalnie jak z, jak z chłopem i ja sobie tak z Brianem gadam i on wie, że normalnie gadam do niego.
Dobra, co tak gada jak z chłopem.
I Brian, przecież zadzwoniłem od razu po policję, znaczy po, przepraszam, pogotowie i od razu wiem, bo później przyjechali do mnie.
Nie, bo policja ten dziadek zadzwonił chyba.
Znaczy to zadzwonił Kuba, twój ojciec po policję, a druga sprawa, po karetkę zadzwoniłem od razu i helikopter po ciebie przyjechał. Nie pamiętasz tego? Znaczy przyleciał.
No nie pamiętam za bardzo.
Idę sąsiedzie, nudne te wasze rozmowy.
Ale ci mówię, normalnie chłop kurde złożył zeznania, że trzysta na godzinę koło jego domu jeździłeś, ty albo ja.
No weź, to jest, co to w ogóle za zeznania, no daj spokój. No i twój ojciec jest na mnie pogniewany, nienawidzi mnie,
O kurde.
No bo on
I Banina.
Michał za nim stoi.
pewnie myśli, że to prawda jest.
Może i myśli, że to prawda, no ale dobrze, że jest, dobrze się czujesz, że wyszedłeś z tego i więcej nic ci nie dam niczym jeździć. To masz jak w banku, że żadnym samochodem nie dam ci.
Aha, śmieciu ty.
Żartuję, debilu ty! Na żartach się nie znasz.
No to jak mi nie dasz jeździć, to nara. Się będę z Michałem kolegował.
No dam ci jeździć. Dam jeździć, człowieku. Ja pier...
Na pewno?
No a co? Ale na razie nie mam czym, bo niestety ktoś rozwalił Seata, tak?
No dobra, to wróć. <laughs>
Ale możemy kupić kłada na współę.
Do, <laughs> dobra, ale ty, <laughs> tylko poczekaj, poczekajmy, bo na razie ojciec mi nie pozwala się tu spotykać z tobą.
Jak sobie znowu Sagan rozpierdzielisz, to nie, to już ja nie wytrzymam tego. No to słuchaj, no to z ojcem pogadaj, że nie możesz ty ojcowi, kurde, powiedzieć, że cholera jasna, że wszystko jest, że ty się nie gniewasz na mnie, że to nie jest moja wina? Nie możesz powiedzieć, że to nie jest moja wina?
Co ja tam będę gadał tam? To co on powiedzieć, że moja?
No powiedz, że to nie jest moja wina.
No dobra.
A powiedz, że to twoja. No bo ojciec się na mnie gniewa cały czas i będę się z nim tłukł, nie?
Ale ja... Ale to ja ci mówię, że on, on ciebie zaszmaci w tym ringu.
Znaczy no dobra, ci mówię, że... No nie, no policja przyjechała, ja pierdzielę, jak coś, to ty, ty mnie nie przyjechałeś tym...
<laughs>
Nie, wysiadaj z tego samochodu, debilu! Ty tym nie przyjechałeś jak coś.
Dzień dobry, panie Karolu.
Dzień dobry. Czy już pomóc?
Kontrola, kontrola, tak jak obiecywaliśmy, że będziemy pana kontrolować.
Dobry!
No jest
Dobry, jestem Brian.
Dzień dobry, młody.
tutaj przy...
To ja jestem Brian, ten co on chciał mnie z.
Co?
Yy,
<laughs>
Co ty pierdzielisz za głupoty, idioto?
to jest ten Brian, tak?
No.
Tak. To jest...
On mnie porwał dzisiaj.
Yy, to jest Brian i...
Yy, to czemu się nie stawiłeś jeszcze z ojcem na zeznania, tak jak mieliście?
Nie wiem, ojciec gdzieś pojechał. Ale on mnie porwał dzisiaj, to nie mogę.
Nie rób sobie żartów tutaj przy panu, panu policjancie, bo jeszcze poli...
Ręce do góry, ręce do góry.
Nie! Proszę pana, dobra, ja żartuję.
No nie no.
Przecież kurde, se piwko wypiliśmy tu z sąsiadem, dlatego mam taki humor. <laughs>
Żadnego piwa nie piliśmy.
To ile, ile? Dobra, nie, no to musimy zbadać alkomatem, jeżeli pan częstuje młodzież alkohol, proszę dmuchnąć, proszę dmuchnąć.
Żadnego. Ale żadne... On... Ale on gada głupoty, a pan w to wierzy.
<laughs>
Dobra. No zero zero. Ty piłeś? Dmuchaj.
No nie pił, no.
No dmuchaj. No zero zero. To co, co to jakieś jaja są czy co?
No ale zerówkę piłem.
No jaja robi. No co jaja robi, ja pan mu wierzy, jak nie wiem, jak jakiemuś debilowi.
A. Yy, jak z tymi zeznania, zeznaniami, Brian?
Nie będę składał.
Nie będziesz składał?
Nie, w dupie ja mam.
No to ja muszę bransoletkę mu teraz ściągnąć. To bez sensu.
<laughs> No to... No to proszę ściągać. Żebym mógł się poruszać, no jeżeli tutaj...
To trzeba, tylko to trzeba będzie zgłosić. Yy, panie Karolu, ale wtedy i tak ten mandat, yy, czekaj pan, dwadzieścia pięć tysięcy i tak zostaje mandat.
Nie zostaje.
No ale za obrazę funkcjonariuszy te piętnaście zostanie na pewno.
A ja nie zapłacę.
No to możemy skierować sprawę do sądu, ale pan wtedy przyjął mandat, także już się nie da za bardzo.
No to kieruj to do sądu, ja nie będę... Ja pier...
Panie Karolu, proszę dać nogę.
Dobrze. Ściąga pan to?
Dobra.
Już?
Już ściągnięte.
O, czyli mogę się już ruszać gdzie zechcę, tak?
Tak, ale panie Karolu, ja powiem panu szczerze coś. Między nami.
Słucham.
Ja proponuję te piętnaście zapłacić, żeby panu się nie nazbierało z odsetek, bo udupia pana mocno, bo wie pan jak to...
Proszę pana, ja, ja wiem, ale proszę pana, powiem panu wprost. Nie chcę tego płacić, bo nie mam.
No to nie wiem, jakoś pan musi... No nie wiem, jak pan to zrobił, że komornik wpadnie i coś panu zabierze.
No powiem panu wprost, że nie będę tego płacił, mówię wprost.
A ten gówniak gdzie jest?
Znaczy tego to nie wiem. Tego to nie wiem, proszę pana. Gdzieś musiał pójść, ale gdzie? O ja.
On sam jeździ po podwórku?
No i proszę bardzo, widzi pan. Się zachowuje dzieciak, a tam nie gadaliście.
Ale co, po podwórku sobie mogę jeździć i nic pan nie, nie gada.
Po podwórku to sobie może Brian jeździć kiedy se chce i ile będzie chciał.
To proszę pana, po podwórku to ja nawet mogę sobie do radio, <laughs> radiowozu wziąć.
Brian, ty jesteś jakiś, nie wiem, naćpany?
Mnie to, mnie to nie bawi na przykład, Brian, wiesz?
A, no dobra, to mnie też.
No właśnie, tutaj bez, to jest poważny funkcjonariusz, więc proszę.
Że panie Karolu, no już więcej interwencji nie będzie. Chyba że interwencja jeszcze komornicza, jeżeli pan nie będzie po prostu spłacał należności, no.
No i super.
Ale to...
Proszę pana, nie, nie, nie spłacę na pewno tego.
No tak pan nie spłaci, to ja życzę panu i tak miłego dnia, bo to już nie moja sprawa.
No i do widzenia również panu życzę miłego dnia.
Już zajmie się tym komornik.
Panie, ścigamy się?
Szczęścia, jak to mówią, proszę pana.
Pilnuj, pilnuj pan tego szczura, żeby na drogi nie wyjeżdżał.
Proszę pana, jak to mówią, szczęścia, zdrowia, powodzenia, chaci w d, do widzenia.
<laughs>
Jak to mówią, nie?
Nakładam na pana mandat
To...
Ale to żartobliwie, proszę pana, nie gniewa się pan, naprawdę, nie gniewa się, to w formie żartu to powiedziałem.
kolejny.
Panie, a
Dobrze.
No.
pościgamy się
Ja ci się pościgam, zaraz kluczyki zabierzemy i tyle będzie i skasujemy samochód.
w Need for Speedzie!
Ten Brian to naprawdę, widzowie, no.
Nie, dobra, ja już nie będę sobie z tą jajcował, bo ja mam pracę.
No. Brian, trochę się zachowuj, kurde, dopiero żeś ze szpitala wyszedł, to tu jakieś sobie jajuszka robisz.
No i dobrze. I mam energię.
Masz właśnie, patrzę energię, żeś się wyleżał, teraz wyleżał, wyleżał. A energii aż za dużo patrzę.
Ty, ja zostawię tego Seata tutaj, to ojciec będzie myślał, że ty ukradłeś mu.
No nic, wypierdzielaj z nim, wypier... wypierdzielaj z nim stąd. No nie, no ja zaraz, to ja zaraz go odholuję, bo ja na pewno nie będę za to odbierał odpowiedzialności, że on tu był.
Czemu?
Widzowie, jadę Seata mojego, kurde, wyciągnąć.
Mogę z tobą?
Możesz, ale na pewno nie Seata.
Ty, to ja może wezmę tego, od ojca ciągnik z turem.
Nie, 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 od twojego ojca to ja nic nie chcę.
Ja i tak wezmę.
Ale ja mam se Władimirca.
Ja pojadę i tak.
Tego Seata odprowadź.
No to Seata odprowadzę, ale poczekasz na mnie? Czy nie?
Może poczekam, może nie.
Czy zachowasz się jak zawsze?
No ja poczekam. Co ty robisz?
Nie, ale ja tylko w kółko stuknąłem, to nic się nie stało.
No. Nic się nie stało, no.
Serio. <laughs>
O Jezus. Zoje, czekaj, to czekaj, to muszę wysiąść i to linkę poczekaj, bo jak ona tak się wiewa, to tu ciężko się będzie... Czekajcie, jak to zrobić, żeby ona... Dobra, czekajcie, cyk.
Ci powiem, że po prostu mi się nie chciało już być w tym szpitalu.
Wiem, że ci się nie chciało. Dobra, jedziemy tak, jak już może dojedziemy. Słuchaj, komu by się chciało w szpitalu leżeć?
No ale najgorsze, że to przez ciebie było, nie?
Ko... To nic nie było przeze mnie, to akurat dobrze wiesz, że to nie moja wina.
A czy ja?
Twoja wina, twoja głupota! Że jeździsz, skaczesz, kurde, po polach. Jak jakiś łachmytek, jak jakiś pozer. Jak ja ci tłumaczyłem, że masz...
Dobra, ja ojcowi po... Dobra, słuchaj.
No.
Ja ojcowi powiem, niech on tobie wybaczy może lepiej.
No.
Ale najwyżej ty układa, jak kupimy we dwóch, to żebyś tylko ty płacił.
Ale i tak, że Kuba by musiał o tym wiedzieć, że my kupujemy, bo ja nie chcę później takiej znowu sytuacji.
<laughs> Nie, tam nie będziemy gadać.
Ja powiem, że później nie było takiej sytuacji, że ja kurde mam jakieś konflikty i tak dalej.
Nie, tam nie będziemy gadać, słuchaj, bo to...
Bo ja nie mam na to nerwów, to tyle ci mogę powiedzieć, nie mam na to nerwów. Nie będę sobie nerwów psuć.
Dobra. Nie będziemy gadać.
Ja powiem, mówię ci, tłumaczę ci, że ja powiem.
Dobra, nie będziemy gadać.
Dobra, zobaczymy. Ale kukurydza porosła, widzowie. A ty czego tym ciągnikiem tu jedziesz?
<laughs>
No, ja mam wszystko nagrane, wszystko się nagrywa, jak coś to mam.
Powiem ojcowi, że prosiłeś.
I nie gadaj nic takich rzeczy, bo ja nie prosiłem cię o nic.
No i tak pomogę, no bo to ja wypadek miałem, nie?
No ty miałeś wypadek i to ty zniszczyłeś mi to auto, więc powinien, powinien twój ojciec mi oddać teraz pieniądze za to.
Co?
Tak.
Za samochód powinien oddać mi hajs.
Nie.
No, jak nie?
Nie.
Czekaj, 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 bo ktoś mi, kurde, samochód próbuje. Czekaj, co jest, że szkur... Co tam się od... Czekaj, ta.
<laughs>
Ktoś próbuje mi ukraść samochód?
To ja go na widły wezmę. Ja go na widły wezmę.
Ej! Ktoś za to zapierdzielił, zobacz!
No to dawaj, no bo on ma szybki jakiś ciągnik.
No szybko!
I zobacz, łąkami ucieka, zaraz go połamie.
Ja pierdzielę, ktoś widzowie chce ukraść tego. No jedź szybko tym ciągnikiem!
Dobra, ja cię będę wyprzedzał najwyżej, dobra?
No wal go, wal go, wal, z prawej strony bierz go.
Ale co, widłami go celować po prostu w głowę?
Normalnie, znaczy w głowę nie, ale w ciągnik.
Dobra, ale będę w kabinę celował, żeby go najwyżej przebić albo coś.
Opony mu przebij. Zobaczcie, w porę przyjechałem, bym nawet nie wiedział, że kurde ten.
Nie no, ja nie wiem, czy go dogonimy, zobacz, jak on szybko jedzie. Patrz, rowem, zaraz go połamię.
O kurde, przez pole. No dawaj szybciej. O kurde, rów jaki.
Skracam dystans.
O kurde, jaki rów.
Skracam dystans.
Brian, dawaj, dawaj, jedziesz.
Nie dogonię, on jest za szybki. Rów tu jest, uważaj!
Ja pierdzie. O kur... O ja pier... Dobra, nie głęboki, nie głęboki.
Skracaj dystans, skracaj dystans do lewej.
Skracam.
Nie, ja go nie dogonię. On ma za szybki.
No, ja tym bardziej Władimircem. No nie, rów, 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 rów. Widzowie, no co jest grane? Co jest grane? No zobaczcie, cholera jasna, nic, no nie będę jechał po łąkach ludzi.
Nie no, ja jadę tylko dwadzieścia...
No ale no musisz... No musisz go jakoś dogonić, Brian, no ja Władimircem go nie dogonię.
No to jak ja dwadzieścia osiem na godzinę mogę jechać tylko tym rumplem. Mogę wziąć...
Ale co to za złodziej, co to za typ? Co to za gościu w ogóle?
Co, śledzimy go, czy co?
Skręca w lewo. No śledzimy, zobaczymy, gdzie on zajedzie z tym. Bo trzeba go śledzić. Ja nie wiem, czy on widzi. Na pewno widział, że go gonimy.
Czekaj. Mm, a może myśli, że my jesteśmy wściekli, że też chcieliśmy ukraść tego sada czy coś. Ty, bo to wiesz, on tyle dni stał, a czemu ty wcześniej po niego nie przyjechałeś?
Eee, no bo kurde, nie miałem czasu i nie miałem kiedy w sumie, wiesz? No ale dobrze, że akurat w porę zajechaliśmy, kiedy widzisz.
Ej, ale w sumie dziwne, że go policja nie wzięła, co?
Eee, no trochę kurde dziwne, trochę dziwne. Powinni go wziąć na parking policyjny jakby, nie? Ale może, nie wiem, szczerze dziwna sytuacja. Pojechał w prawo, Brian. No nie widać go. Cholera, widzowie, no jeszcze stracę Seata, chociaż do po cenie złomu go sprzedał. Dobra, skrócę tutaj dystans.
No teraz się wkurzyłem trochę.
Ty się wkurzyłeś, ja się wkurzyłem. O, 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 proszę bardzo. No i mamy gościa.
Ty, Faciu! Nie pomyliło ci się coś?
Słucham? O co chodzi?
Co o co chodzi? Twój, twoje auto?
Panie, już tydzień tam stoi, nikt się nie interesuje, to pytałem policji, to mówili, że mogę sobie wziąć.
Twoje?
Nie moje, no ale mówili, że nikt tego nie...
O kurde!
Co?
Brian, uspokój się! O ja pie...
Ała!
Szybko odpinać linkę.
Ała!
Dobra, szybko odpinam. Dobra, czekaj, stój Brian, stój tak.
Dobra, udało mi się!
Poczekaj, poczekaj, podpi podpinamy linkę pod Seata.
Leję jeszcze go, czekaj, wle, wleję mu!
Nie, zostaw go!
Ała, co, co, co chodzi? Ała!
Ja pierdzielę, ukradłeś mi Seata, człowieku, ty się uspokój. Wiesz, kogo to jest auto?
Dobra. On nie wyjdzie, nie wyjdzie, on ma zatrzaśnięte drzwi.
Brian, pomóż mi, no do cholery, pomóż mi.
No to chodź, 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 szybko. A on chyba zemdlał.
Podczep to tam.
Nie da się na razie, poczekaj. Czekaj.
Czekajcie, widzowie, spróbuję to podczepić. Tu linkę trzeba, linkę, linkę, linkę. Widzowie, szybciej, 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 szybciej. Gościu chyba zemdlał. Czekajcie, tu spróbuję.
Ja...
Dobra, dobra, spieprzamy.
Dobra.
Szybko. Bierz ciągnik, spieprzamy. Raz. Brian, raz.
Poczekaj, bo mi zgasł. A wiesz co?
Raz, dwa, szybko.
Poczekaj, poczekaj chwilę.
Zostaw go! Brian.
Jeszcze go obalę na dach.
Zostaw go.
Ale tak to on nie wyjdzie.
Uspokój się, chodź, jedziemy.
Ej, przebiłem mu oponę, dobra, jedziemy.
Co ty odpierdzielasz, człowieku? Dopiero ze szpitala wyszedłeś już
Ty wiesz co, jak coś, to nie wiem, na kogo to będzie.
na ciebie. Poczekaj, no nie pchaj tego Seata, ja go tu gdzieś, kurde, muszę...
No jedź.
Widzowie, dobra, spróbuję go przetransportować jakoś powolutku, będziemy jechać.
Chyba że jak będę trochę podnosił, co?
Dobra, czekaj. Dobra, widzowie, jesteśmy na gospie, udało się jakoś powolutku, trochę to zajęło. Czekajcie, jeszcze trochę go tu podprowadzę. Tu jeszcze chociaż...
Dobrze, że się udało, kurde, bo...
Dobra, czekajcie, i tu niech stoi.
Bo jak chcesz, to mogę go tobie na dach wstawić.
Nie! Zostaw, nic tu nie wstawiaj.
Jak coś, to powiedz tylko słowo i będzie na dachu.
Dobra. Dobra, jedź ten ciągnik odprowadź. Jedź w ogóle.
A.